Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Jakub Chełstowski, marszałek województwa śląskiego, wymyka się ze swojego urzędu.
Tak.
Dziś bladym świtem, żeby się z nami spotkać.
Trochę się jeszcze odsunę, bo witam serdecznie.
Bardzo proszę, niech pan manipuluje tam, jak tylko panu będzie wygodnie tym pomanipulować. Ma pan tu urząd wiecznego remontu.
No tak, płyty odpadały, bo budynek jest, jakby to powiedzieć, wiekowy, ale piękny. I trzeba było go wyremontować pod nadzorem konserwatora zabytków. No i kończy się ten remont.
Panie marszałku, spotykamy się także po to, aby trochę powspominać, bo to jest rok naszego dwudziestolecia w Unii Europejskiej. Więc cofamy się do 1 maja 2004 i pytamy pana Chełstowskiego, jak pamięta ten dzień, czego w ogóle pamięta, na co miał wtedy nadzieję i czym się spełniło?
Generalnie to, panie redaktorze, jak sięgam pamięcią, to wtedy już byłem studentem i też pracowałem zawodowo. I wielu moich rówieśników wyjechało za granicę, do Wielkiej Brytanii, do Irlandii, kolegów z klasy, ze szkoły podstawowej, ze szkoły średniej. I też się zastanawiam, czy wyjechać, tak? I mówię, no nie, no wchodzimy do tej Unii Europejskiej, no musi być w naszym kraju lepiej, będzie w naszym kraju lepiej. I jestem o tym przekonany i nie wyjechałem i zostałem i powiedziałem, pracuję tutaj dla rzecz naszego wspólnego dobra, chcę się angażować w różne sprawy, patrzeć, jak to Europa robi i uczyć się tego i jak to obserwowałem właśnie też, jak te środki przedakcesyjne wchodziły, bo to był ten okres 2.4, 2.7, jak się to wszystko zaczęło zmieniać, to mówię, że no Polska się zmieni, tylko potrzeba na to dekady albo dwóch dekad. A dzisiaj, sam zarządzając tymi środkami, wiem, jak one są bardzo ważne, jak one zmieniły naszą rzeczywistość i jak na początku mówiono, że to Czechy będą liderami, Słowacja, Węgrzy, że Polsce to te wejście do Unii i te środki to nie pomogą, bo tu nie ma takiej mentalności, to dzisiaj Polska jest liderem we wdrażaniu środków unijnych. Czesi się od nas uczą, Słowacy się od nas uczą. Wręcz przeciwnie, no, poziom średniej unijnej to w Polsce wzrósł najmocniej w stosunku do tego, co w innych krajach Europy Środkowo-Wschodniej, które też z tego samego praktycznie pułapu startowały. Więc patrząc też, jak się choćby Katowice zmieniły, pamiętam, jak szedłem na zajęcia i MCK jak rósł, jak te wszystkie inwestycje wokół MCK-u. I dzisiaj się na to patrzy, jakie to były wielkie pieniądze, ale też wielkie inwestycje, no to duma.
A to ciekawe, co pan mówi, bo zwrócił pan uwagę na to, że były takie obawy, że akurat Polacy się w tym znajdą najsłabiej.
Więc chciałem pana zapytać, czy pan się przyglądał, jak nam się mentalność zmieniała przez te lata?
Zmieniała się i dzisiaj, szczerze, ja zawsze lubię rozmawiać z moim synem, który ma w tym roku 17 lat i jak zadaję mu <laughs> pytania, co jego pokolenie, takie młode, jeszcze nieukształtowane, ale z jakimiś ambicjami swoimi mentalnymi sądzi, to oni sobie nie wyobrażają innej rzeczywistości. To tak jak trochę zabrzmi przewrotnie, czy dzisiaj spytać młodego człowieka, dziecko, czy tam młodzież, jak wygląda świat bez internetu, no ale jak? No, wyście nie mieli internetu, to jest niemożliwe. To stało się taką normą kulturową, społeczną, bycie częścią Europy, podróżowanie bez granic, w miarę bezpiecznie w Europie, pomimo wszystkich trudności.
Tylko, ja wiem, tylko pańskim zdaniem oni, my o tym pokoleniu mówię młodszym, tylko czy oni to cenią?
Oni już to wrośli, oni nie czują tego, jak było przed i tego nie wyczują.
Nie mając porównania do tego, jak było kiedyś.
Myślę, że jakby im ktoś to zabrał, to by to szybko, za przeproszeniem, odczuli na własnej skórze i ta świadomość podróżowania, bycia, że można pojechać, nie wiem, do Niemiec, do Francji, do Włoszech na weekend i nie ma żadnego problemu, jest wartością niebagatelną, czy po prostu też tam szukać kontaktów handlowych, edukować się, szczególnie jeżeli chodzi o studentów, czy osoby, które w szkole średniej zdobywają wiedzę. To są rzeczy, które no, naprawdę kształcą i rozwijają i to zawsze gdzieś tam w nas było, a Polska sobie z tym świetnie poradziła. Oczywiście, że brakuje tych środków z KPO. Mam nadzieję, że teraz one, jak już zapadła decyzja, zostaną uruchomione, bo nawet ostatnie konkursy, które rozstrzygaliśmy tutaj w urzędzie, no pokazują, że zapotrzebowanie na środki unijne jest większe niż możliwości, które są na dzień dzisiejszy. My mamy dość dobre projekty, mówię na przykład o OZE, gdzie tam na półce wylądowało projektów za 1,6 miliarda złotych, a my mieliśmy alokację na 480 do 500 milionów w zależności od kursu euro, tak?
A swój grosz mieliście na to też?
No coś nie, raczej mamy, <laughs> tylko nasz grosz to taki, nasz konkurs Marszałkowski Program Poprawy Powietrza to jest raptem 16 milionów, tak?
Będzie potrzebny.
A tu mówimy o kwocie 480 rozdysponowanych, jak był kurs euro lepszy, to by było prawie 500, a z drugiej strony miliard, projekty za prawie miliard złotych nie dostały dofinansowania.
A to musiał być dla pana dosyć kłopotliwy czas, jak mi się wydaje. Mówię o tych 5,5 roku ostatnich, bo z jednej strony musiał pan widzieć, pokazywać, doceniać, jak bardzo pieniądze są potrzebne temu regionowi, a z drugiej strony przez część tego czasu, jak rozumiem, musiał pan się mierzyć ze świadomością, że jest pan twarzą pewnej, no, zjadliwej krytyki, której Unia Europejska była poddawana.
Tak,
W tym rozumieniu, że był pan częścią tego środowiska.
tak, oczywiście, że tak, ale ja zaczynając pracę w Komitecie Regionów, jeżdżąc na Platformę Regionów Górniczych, widziałem ten potencjał, który Unia nam może dać i pomóc w tym problemie. Więc ja od początku byłem, pamiętam pierwsze spotkanie z profesorem Buzkiem, chyba to był 2018 rok, końcówka, kiedy wszyscy myśleli, że my będziemy promować lobby górnicze, chociaż mam wielki szacunek dla górnictwa i do tego sektora, ale mówimy nie, my potrzebujemy dynamicznej zmiany i zdobyliśmy też zaufanie Komisji Europejskiej do tego, pomimo że ja byłem po drugiej stronie, można powiedzieć, tego Unijnego mostu. I sam fakt, że tutaj na nasze zaproszenie przyjeżdża komisarz Ferreira, odpowiedzialna właśnie za politykę regionalną, przewodniczący Timmermans półtora roku temu przyjechał w momencie, kiedy już wszystkie te dokumenty były dopięte, to też pokazuje zaufanie, które udało się zbudować i nasze też spotkanie moje z przewodniczącym Timmermansem w Brukseli spowodowało, że wtedy PiS bardzo lobował za tym, żeby środki z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji były zarządzane przez Warszawę, tak, ministerialnie. Myśmy tu bardzo mocno oponowali temu pomysłowi, że powinny być zarządzane regionalnie, bo my to najbardziej czujemy, będziemy najbardziej to wdrażać. Notabene wczoraj 200 milionów dla Uniwersytetu Śląskiego, jeżeli chodzi o właśnie ten sektor akademicki, który jest częścią transformacji. I komisja te nasze pomysły zrozumiała, nie chcę powiedzieć, że kupiła, ale widziała logikę w tych działaniach. To nie są tak, że się tam przyjedzie z byle czym i dostaje się zielone światło. Nie. Te projekty muszą być dobrze przemyślane, muszą być eksperckie. I pan zostawiłem sobie, panie redaktorze, tak na koniec dwa pisma, bo tak ostatnio sprzątam biurko, archiwizuję dokumenty. Właśnie pismo pani komisarz Ferreiry i pana przewodniczącego Timmermansa, który mówi, że pisze do polskiego rządu i do wiadomości, że oni sobie nie wyobrażają innego sposobu podziału środków i zarządzania jak sposób polityki regionalnej, to co my robimy. A drugie pełnomocnictwo zarządu, które zostałem, bo niektórzy to mówili różne rzeczy i głupoty i nieprawdę, że to moja skromna osoba została upoważniona do negocjacji z Komisją Europejską we wszystkich obszarach jako zarząd województwa, który mnie w tym momencie te pełnomocnictwo udzielił. Więc tak patrząc na to, czuję satysfakcję, że jako taki chłopak, pan redaktor powiedział, 20 lat temu postanowiłem zostać, bo weszliśmy do Unii Europejskiej. Gdzieś tam mogłem w sercu ten palec gdzieś tam na tym wszystkim położyć, odłożyć i cieszę się, że tą drogą poszedłem, bo uważam, że ona była racjonalna, właściwa, pomimo tego, że moja wtedy formacja polityczna była antyunijna kompletnie.
A ja wsłuchuję się i wpatruję wczoraj w pana, dokładnie wczoraj w pana posła Kowalskiego w TVP Info, który mówi, są wyliczenia i potrafię je pokazać, z których wynika, że Polska tylko na tym traci. I na KPO, i na całych tych 20 latach pompowania w nas unijnych pieniędzy. Myśmy na tym stracili. Co pan takim ludziom odpowiada?
Ale panie redaktorze, w przestrzeni publicznej są różni ludzie, mamy demokrację. Ta demokracja tak działa, że te osoby też dostają się do Sejmu i gadają różnego rodzaju bzdury, bo to jest permanentna bzdura. Cały stosunek środków unijnych w stosunku do składki, a w stosunku do tego, co Polska dostała i dostaje, jest cały czas na plus. Nawet jakby było na minus, to sobie pan poseł Kowalski niech popatrzy, co się stało w Wielkiej Brytanii. W momencie, kiedy ona wyszła z Unii, Problemy gospodarcze po prostu wybrzmiały w sposób bardzo wysoki.
Bo nie chodzi tylko o pieniądze.
Bo nie chodzi tylko o pieniądze. Owszem, one są bardzo ważne, bardzo istotne, ale dzisiaj Wielka Brytania nie jest już takim motorem napędowym, bo ta jednak otwarta granica, możliwość swobodnego handlu, kontaktów biznesowych, budowania w ramach wspólnoty tej przestrzeni biznesowej była dla Wielkiej Brytanii, mówiąc wprost, wielkim atutem. Ja spotkałem się w zeszłym roku, przyjechał tutaj do nas premier Walii, czyli część Zjednoczonego Królestwa, Mark Drakeford, gdzie podpisywaliśmy umowę i rozmawialiśmy na ten temat, tam się, panie premierze, czyli no, to jest tam tak zwany First Minister, czyli no, odpowiednik premiera.
O premier.
Jak on na to patrzy, na tą sytuację? On mówi, że to był wielki błąd, że mieszkańcy Zjednoczonego Królestwa, obywatele się na to zdecydowali. Oni to dzisiaj widzą, mają problemy. Walia może trochę mniejsze, bo to generalnie ilościowo to są 3-3,5 miliona ludzi, ale cała część, no to jest szereg problemów gospodarczych i pracowniczych, że to odbiło im się czkawką generalnie i to taką bardzo dużą. Co z tego będzie dalej, nikt nie wie, ale to też pokazuje właśnie, jaki jest tego element. A poseł Kowalski, no to nie wiem, ja z nim parę razy w życiu rozmawiałem, nie uważam go za poważnego człowieka i też jakiegoś posiadającego wiedzę. To jest człowiek, który żyje z atakowania innych i negowania całej rzeczywistości. On ma jakiś dziwny sposób uprawiania patriotyzmu, który polega na nawet, no trudno to na jakoś ująć, ale tak generalnie to tego słuchać nie idzie i lepiej to wyłączyć.
Dobrze, nie róbmy bohatera pana posła Kowalskiego, zostawmy go.
Nie, nie, żaden bohater z niego.
Panie marszałku, spotkania, mitingi, billboardy, ulotki. Nie żal tego trochę?
Wie pan, panie redaktorze, ja się cieszę, że miałem taką sprawczość i ta sprawczość na pewno pomaga w satysfakcji zawodowej, tak? Gdzie się oddaje dużo inwestycji, choćby ostatnie tam 2 dni nowa stacja pogotowia w Sosnowcu za 27 milionów, druga praktycznie najlepsza w kraju, w Bytomiu placówka, jeżeli chodzi o pieczę zastępczą dla dzieci, które nie tylko mają tą trudną sytuację życiową, ale też zdrowotną za 20 milionów. Dużo, dużo inwestycji. Nawet dzisiaj zadzwoniłem do dyrektora Tabora, bo takie podsumowanie robimy i w tej kadencji zmodernizowaliśmy, wybudowaliśmy, oddaliśmy do użytku 280 km dróg na 1280, które województwo zarządza. W tym roku, czyli w pracach jest ponad 70 km dróg, czyli to jest łącznie 350 km obwodnic, chodników, nowych dróg, przebudowy Skomplikowanych przebudów inżynierskich, jak most na Odrze, jak przejazd kolejowy w Bieruniu, w Chełmie Śląskim. To są gigantyczne prace inżynierskie, które kosztują, będą kosztować wielkie pieniądze, a więc no, jest takie poczucie satysfakcji. No, wybory to zawsze emocje jakieś, to też taka, tak, ale ta kampania tak samorządowa to tak z całym szacunkiem chyba pierwszy raz od wielu lat mnie nie porywa, tak?
No ale to jest żywioł polityka, no. A dlaczego?
Nie wiem, nie czuć tego turbo, tego flow. Ja uważam, że większość obecnych prezydentów, bo to są dobrzy gospodarze, wygrają te wybory. Nie widzę też takiej oferty. Może jestem trochę wysublimowanym odbiorcą i...
A to niech pan takich rzeczy nie mówi, bo to na frekwencję będzie wpływało.
Ale panie redaktorze, no pyta pan mnie o ocenę, no mam mówić prawdę, to mówię to, co czuję.
Ale to co, to pan...
Oczywiście ja zachęcam jak najwięcej do tego, żeby ludzie szli na wybory, jestem jak najbardziej za, tym bardziej za wyborami samorządowymi, ale jak mnie pan pyta o to, czy ta kampania mnie jakoś tak targnęła mentalnie, czy mi tego będzie brakować?
Nie, ja pana pytam, dlaczego ludzie, którzy pójdą na wybory, już nie będą głosowali na Chełstowskiego.
A czyli no wie pan, może chcieliby, byłoby mi bardzo miło i zawsze to jest jakiś sprawdzian oceny ostatniego dorobku i zawsze poddawanie się, ale podjąłem taką decyzję z przyczyn...
A pan jest bardziej zmęczony, czy bardziej spełniony? I dlatego nie.
Wie pan, po 30% z wszystkiego, tak bym powiedział. I spełniony, ale też zmęczony i zdrowotnie, ale z drugiej strony też te doświadczenie i bagaż 5,5 roku na tej funkcji naprawdę to jest bardzo długo, a ta kadencja była naprawdę wyjątkowa, obfitowała w wiele różnych zdarzeń, od COVID-u zacząwszy, na politycznych rewolucjach skończywszy, gdyż patrząc na wojna po drodze, to była praca od 6 do 21, 2, 3 na jakiejś adrenalinie, emocjach i organizm też na tym ucierpiał i nie ma co ukrywać, ale z drugiej strony, wie pan, też tak patrząc na to, czuję się spełniony.
To ciekawe 5,5 roku, umówmy się. Wojna po drodze, która też miała wpływ na województwo.
Chciałem pracować, pracowałem, mam duże doświadczenie, raptem 43 lata za parę dni, więc nie, to nie emerytura, ale też trzeba znaleźć przestrzeń dla siebie, panie redaktorze, taką przestrzeń mentalną.
To trochę na emeryturę wcześniej.
Taką decyzję podjąłem. Mam doświadczenie na poziomie Rady Miasta, mam doświadczenie na poziomie Sejmiku, na poziomie też międzynarodowym i w wielu obszarach. Mam nadzieję, że to jakoś wykorzystam w najbliższej przyszłości dla dobra regionu, bo tak jak mówię, obserwowałem to wszystko z bliska i tą politykę warszawską, ministerialną i moje serce bije dla Śląska, będzie biło i to jest moje miejsce i tu na pewno zawsze będę się angażował w wszystkie możliwe sprawy.
Ale jak pan już to biurko tak porządkuje, to powspominajmy trochę, bo zaczął pan tę swoją wojewódzką przygodę jako polityk Zjednoczonej Prawicy. Był pan szefem struktur PiS-u na Śląsku.
Tak. Tak.
Stworzył pan ten układ władzy jednak po części dzięki pewnej niestabilności intelektualno-emocjonalnej jednego z radnych. A kończy pan tę kadencję mówiąc, że Wojciech Saługa będzie być może dobrym marszałkiem, bo pociągnie to dzieło. Ciekawa droga.
Ale oparta na prawdzie. I myślę, Każdy popełnia błędy i ja też się nie wstydzę swojej przeszłości, bo patrząc na to, co PiS prezentował w 2017, 2018, program dla Śląska, ten program modernizacyjny, ja w to wierzyłem generalnie i ja to się zawsze upominałem, dlaczego to nie jest zrealizowane.
No pan w to wierzył wtedy przecież.
Potem premier ze Śląska, który obiecywał, że to wszystko ruszy, tak? No oczywiście premier Morawiecki. Jak mogło to nie ruszyć? Dla każdego polityka, który to widział, czuł i czuł te słowa i tą moc, to powinno się udać, tak? A patrząc im dalej w las, że tak powiem, zgodnie z ludowym przysłowiem, tym ciemniej, tak? Aż doszliśmy do ściany, gdzie ten program został, mówiąc wprost, przez PiS i premiera zaorany. Nie wiem, jak mu nie wstyd do tej pory się tutaj pokazywać z tego tytułu, bo to miała być ta zmiana technologiczna.
Już nie musi.
To, no, w ogóle już, no ale kandydował znowu tutaj do Sejmu, ale to jest i tak w tych środowiskach też solidarnościowych w wielu obszarach wielkie rozczarowanie jego postawą.
Już nie jest jedynką ze Śląska.
Ja się też osobiście rozczarowałem, bo gdy przychodziłem z problemami, żeby pomógł nam je rozwiązać, to się do niczego nie sprowadzało generalnie i dlatego swoje decyzje oparłem o prawdę, o to, żeby czuć się spokojnie z tym, co się dzieje i one mnie też kosztowały dużo zdrowia i dużo nerwów, bo coś takiego się nie wydarzyło w historii żadnych 16 regionów tej kadencji. A z drugiej strony to też było wielkie ryzyko, bo też wiadomo, jak PiS działa. I tak się na mnie mścili, i tak się na mnie mścili bardzo długo i chociaż nie mieli żadnego merytorycznego powodu, ale no, taka natura tej partii, gdzie...
Ale wie pan, czy się powiódł program dla Śląska, czy nie, to jest o tyle nieistotne, że jakiś program dla Śląska musi się w końcu powieść. Mamy teraz to nowe rozdanie. Z jakimi emocjami pan patrzy na to, w jaki sposób się toczą sprawy na Śląsku? Mamy tu ministrę, przepraszam.
Tak, ale patrząc na te doświadczenie swoje, które obserwowałem, czy to w czasach PiS-u, czy Platformy, która tutaj dzisiaj rządzi i kreuje te nowe rozwiązania, to pierwszy rok takiego rządzenia nie jest łatwy, bo trzeba wejść w wszystkie obszary, tematy. Więc ja uważam, że taki rok od wyborów to jest czas na porządkowanie rzeczywistości, wdrożenie się w to, bo to nie można 2-3 miesiące zrobić rewolucji, bo
No ale hola, panie marszałku, oddaje pan urząd, jak rozumiem, uporządkowany i śląskie sprawy uporządkowane.
bardzo uporządkowałem, panie redaktorze. Pochwalę się także wolnych środków, które będzie można na sesji majowej zagospodarować po rozliczeniu zeszłego roku, po tych dochodach, które wpłynęły, po tym wszystkim, co jest, to nowy marszałek będzie miał 100 milionów wolnej gotówki z radnymi do zagospodarowania. W tym roku raczej nie weźmiemy żadnego kredytu, a więc zadłużenie będzie raptem 300 milionów przy dochodach 3,6 miliarda. Jak ja obejmowałem urząd, to zadłużenie województwa było prawie 700 milionów, a budżet to były niecałe 2 miliardy, więc to też pokazuje skalę odpowiedzialnej gospodarki finansowej, więc
To powinien być piękny pierwszy rok w takim razie dla każdego nowego marszałka, a nie trudny.
naprawdę większość problemów jest rozwiązanych. Oczywiście są kwestie ochrony zdrowia, ale generalnie ten system choruje z przyczyn ogólnokrajowych. My nie mamy wpływu na politykę zdrowotną kraju, ale odpowiadamy za wynik finansowy szpitali. On jest generalnie zawsze na minusie w jakimś stopniu. To się rzadko zdarza, że jest na plusie, chociaż są takie wybitne jednostki, które są lepiej opłacane, ale z drugiej strony modernizujemy w tym roku prawie 300 milionów złotych na inwestycje, na sprzęt, bo ja zawsze mówię, nas nie stać wybudować nowego szpitala, bo z drugiej strony musiał być wpisany w jakąś strukturę, którą no niestety musi odpowiedzialność wziąć rząd, a likwidować nie likwidujemy, ale zakupujemy najnowocześniejszy sprzęt, tak jak tutaj w Katowicach w KCO robot Da Vinci, w Sosnowcu najlepsza neurochirurgia w kraju, prawie 60 milionów złotych. To często to jest rzadko używany ten sprzęt, ale to są sytuacje w 100% ratujące życie. I uważam, że taki sprzęt powinien być na wyposażeniu województwa i naszych szpitali, żeby w tych momentach tych zdarzeń medycznych nikt nie powiedział, że nam czegoś brakowało. I na to nas stać, ale nie stać nas na wybudowanie nowego szpitala, bo to jest koszt około 2 miliardów i pytanie też, jaką miałby pełnić funkcję, tak?
To żeby go nie było trzeba potem zamykać, bo miasta mają kłopoty generalnie ze szpitalami, województwo też.
Więc ja życzę nowemu zarządowi jak najlepiej. Jak ktoś będzie chciał skorzystać z mojej wiedzy, doświadczenia, to chętnie się podzielę tymi obszarami.
To trzeba było startować w wyborach.
Ale panie redaktorze, tak jak powiedziałem, można było jak najbardziej, podjąłem taką decyzję. Czuję się z nią, powiem panu, dobrze. Myślę, że też takie złapanie oddechu.
Czyli to jest taki moment, kiedy się to biurko sprząta z radością. Wreszcie stąd wyjdę.
Nie, będzie tęsknota za <laughs> tą adrenaliną, za różnymi sytuacjami, za tą mentalnością, która towarzyszy temu, bo to nie jest to wszystko takie, jakby to powiedzieć, spokojne. Tam każdy dzień przynosi szereg nowych wydarzeń. Tak? Nie ma dwóch takich, to ponad 5,5 roku, to naprawdę teraz przejść do jakiegoś spokojniejszego miejsca może być dla mojej mentalności trudne.
A to na chwilkę przy tym się zatrzymajmy, bo mówi pan w jednym z wywiadów, że postara pan się poszukać dla siebie takiego miejsca, które nie wiadomo jakim będzie, ale na pewno będzie bliskie samorządowi. To o czym pan myśli?
Tak. No, że pracować w regionie, dla regionu, w takiej czy innej układzie sił politycznych, ale z drugiej strony widzę tutaj parę rzeczy i też rozmawiam z prezydentami, samorządowcami, co dalej. Mnie to bardzo cieszy, że ich odbiór mojej pracy jest pozytywny.
A to ma pan już robotę, czy nie?
Znaczy nie, panie redaktorze, do 6 pełnię funkcję, którą pełnię. Prawdopodobnie 6 maja to będzie ostatni dzień. Będą wybory nowego zarządu, nowego marszałka. Z pewnością ten czas zawodowy też się ułoży. Jest paręnaście propozycji, to nie jest tak, ale ja muszę do tego podejść spokojnie i ocenić swoje możliwości, a z drugiej strony walory tych propozycji.
To nie jest też takie łatwe, a z drugiej strony też chciałbym być odpowiedzialny za takie procesy, w których się czuję dość dobrze i chciałbym wykorzystać tę swoją wiedzę, doświadczenie, które przez te 5,5 roku nabyłem w różnych obszarach i myślę, że to ktoś mi nawet tak ostatnio powiedział, że to doświadczenie to jest chyba największa wartość taka życiowa, pomimo różnych strat, które człowiek poniósł.
W niedzielę Święto Demokracji, bo my się widzimy w piątek, żeby Państwo nie wiedzieli. W niedzielę Święto Demokracji, u Jakuba Chełstowskiego też święto, bo chyba urodziny. To jakiego pan sobie życzy prezentu na tę chwilę?
Tak, tak się złożyło. Zdrowia, zdrowia, zdrowia takiego pełnego, spokojnego i dla siebie i dla najbliższych i myślę, że to już wypełni moje serce radością, bo jak tak człowiek doświadczy różnych chorób, różnych sytuacji, to zdrowie to jest podstawa funkcjonowania i trzeba o to zadbać i myślę, że to jest najważniejsza sprawa. Wtedy człowiek może się angażować, spalać dla najbliższych, dla swojej rzeczywistości i czuć radość życia, smak, piękno. A jak coś kuleje, to ta radość zawsze jest ograniczona.
Jakub Chełstowski przed długim urlopem, jak mi się wydaje, i nowymi wyzwaniami był naszym gościem dziś rano. Dziękuję za spotkanie i za rozmowę, panie marszałku.
Dziękuję, dziękuję.